No dałem
No tak, zrobiłem loda, tak zacznie, tak czuję.
dupy.
<laughs> Dobra.
I to nie tylko tak dosłownie, bo nie było mnie w internecie już od dłuższego czasu i w dość sposób zostałem do niego przywrócony i przedwcześnie, będąc na to nieprzygotowanym. Lubię przykładać się do wszystkiego, co robię.
Po lodzie było widać, był naprawdę dobrze zrobiony. Znaczy wiecie, tak sobie oczywiście szyderę napierdalam, ale moje stanowisko znacie. Ja uważam, że każdy może w życiu robić co chce. Ja też mam taki stosunek do osób, które są innej orientacji, że właściwie to nie jest ich wybór. Bo wiesz, możesz sobie wybrać na przykład w życiu, czy w sumie paradoksalnie w życiu chyba niewiele rzeczy możemy wybrać, bo zawsze wybieramy rzeczy, które nas kręcą. I w momencie, w którym konar ci przy kobiecie nie zapłonie, ale przy mężczyźnie tak, no to siłą rzeczy ta ochota na seks wygra, no i będziesz uprawiał seks z mężczyzną, jest to zrozumiałe. Podejrzewam, że gdyby mi penis stawał przy mężczyznach, też bym dawał dupy. Jakby wiecie, do czego zmierzam.
No jak zresztą widzieliście na nagraniach, a dodatkowo mój mózg jest jeszcze w taki sposób skonstruowany, że gdy coś leży mi na wątrobie, to nie jestem w stanie się skupić i robić czegoś na 100% w taki sposób, że byłbym z tego zadowolony. A jak powszechnie wiadomo, no mój kanał został permanentnie zbanowany na Twitchu, przez co borykałem się ze dość sporymi problemami finansowymi, z którymi no, udało mi się uporać.
Kasper, zaraz dojdzie, spokojnie. Oglądamy.
Na szczęście ten etap mam już z głowy. Wiadomo, jak zarabiałem dużo pieniędzy, też mogłem sobie pozwolić na wysokie zobowiązania. Wszystkie zobowiązania pospłacałem. Jestem w tym momencie na plusie, nawet siano mam już odłożone. No ale to nie był jedyny problem, który sprawiał, że powrót do internetu się trochę opóźnił. Dodatkowo jeszcze ostatnio trochę podupadłem na zdrowiu przez moje dość, no co, intensywne życie. Nabawiłem się zakażenia bakteryjnego, później po antybiotykoterapii mój organizm dostał tendencji, żeby coraz to łapać nowe choroby, jedna po drugiej. W tym momencie na dzień jutrzejszy jestem umówiony na badania krwi i nie mówię tego po to, żeby się nad sobą użalać, chociaż fakt faktem czuję się słabo i źle sypiam. Nie wiem też, jak wyglądam, pewnie niezbyt korzystnie, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Osób zarzuca mi sex working. No niestety nie żyję z nierządu, tak jakby wielu chciało, żeby było. Mam inną pracę. Fakt faktem nie widzę nic złego w sex workingu.
Zwykłe.
Jednakowoż nie jest to coś, czym się trudnię. Ze względu na zaistniałą sytuację wolałbym, żeby moja praca i sposób uzyskiwania przeze mnie dochodu został w tym momencie rzeczą prywatną. I myślę, że to jest w miarę zrozumiałe. Ale wracając do tematu afery lodowej, bo no pewnie będę musiał powiedzieć parę spraw a propos swojego życia łóżkowego. Chociaż nie lubię ludziom zaglądać do łóżka, nie uważam, że ludzie powinni, to jednak wy dostaliście do niego taki <laughs> wilczy bilet, bo to niektórzy chcieli, niektórzy nie do końca. Ja wielokrotnie w swoim życiu powtarzałem, że chciałbym spróbować w życiu wszystkiego i nudzi mnie poniekąd odczuwanie i przeżywanie cały czas tych samych rzeczy. Więc doszedłem do wniosku, że w sumie dlaczego miałbym nie spróbować czegoś, co w naszym kraju jest społecznie piętnowane, skoro daje to jakąś obietnicę przyjemności, i przesunąłem sobie tę granicę odrobinę dalej. Jestem biseksualny, jednak na co dzień nie odczuwam pociągu do mężczyzn. Ewentualnie biorę udział w jakimś pociągu. No co, po prostu lubię seks, no.
Dobra, no ale jak to może działać, bo znaczy, ja jestem osobą, która lubi drążyć, bo ja jestem ciekawski z natury. Jak można być biseksualnym i nie czuć pociągu do mężczyzn? To biseksualizm nie działa w ten sposób, że pociągają cię zarówno kobiety, jak i mężczyźni? Że mówisz, o kurwa, ale przystojniak, dałbym mu dupy. O kurwa, ale laska, wyruchałbym ją.
Akcje typu tych, które widzieliście na zlikowanych filmach, działy się tylko i wyłącznie w stanach nietrzeźwości, kiedy perwersje wiodły prym nad świadomością i logicznym myśleniem i nigdy nie chciałem, żeby te nagrania trafiły do internetu. Nawet nie wiedziałem, że one w tym internecie są. To wy, drodzy widzowie, poinformowaliście mnie o tym, że mój pindol lata i śmiga sobie po internecie. No cóż, jest jak jest, nie?
Fame dojebany, co? Mhm.
Jakby moich perwersji było mało, to oprócz tego, że jestem biseksualny, jestem też switchem, czyli tak jak lubię być dominowany, tak samo lubię dominować i zazwyczaj wynika to z relacji albo z płci partnera.
Ja nie wiem, co to jest nawet.
I wydaje mi się, że tyle informacji wam powinno wystarczyć. No ja jestem po prostu p***ny, no. Może i jestem pajacem, ale no nie chciałem być pajacem na aż tak szeroką skalę i w tak kontrowersyjny sposób. Jednak chciałbym zaznaczyć, że ten leak tychże filmów w żaden sposób nie czyni mnie osobą bliską środowiskom LGBT. Te środowiska są totalnie sprzeczne z moimi ideami, między innymi wolności słowa, bo chciałbym, żeby każdy mógł obrażać sobie rzewnie kogo tylko zechce, móc powiedzieć o kimś, kto jest głupi, że jest głupi, móc powiedzieć o kimś, kto jest gruby, że jest gruby. Jak chcecie nazwać mnie to bardzo proszę. Przecież to i tak niczego nie zmieni.
To jaki jestem? Przecież widać. Więc prosiłbym was o to, żebyście darowali sobie te ciepłe gadki o zrozumieniu, wsparciu. Nie potrzebuję wsparcia. Niestety środowiska LGBT tworzą uprzywilejowane grupy, których obrażanie staje się nawet karalne, czego w żaden sposób nie jestem zwolennikiem i nigdy nie będę. Oczywiście rozumiejąc wasze intencje w przypadku wszystkich wiadomości, dziękuję za wszystkie słowa wsparcia i otuchy,
Dobra, przede wszystkim ja powiem tylko tyle, że ja nie wiem, jak to wygląda w komentarzach, ale po tym, co on mówi, jaką narrację tworzy, to można byłoby dojść do wniosku, że dostał dosyć pozytywny feedback ze strony innych osób. Na zasadzie, okej, rób co chcesz, nie przeszkadza mi to. I ja z mojej perspektywy powiem, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo podejrzewałem, że może być bardzo mocno piętnowany w internecie, bo wiecie, ja tutaj się trochę posłużę przykładem Natsu. Natsu, ze względu na to, że zajmowała się w sumie, nie wiem, czy można to nazwać sex workingiem, ale chyba tak, no bo pokazywała ciało za pieniądze, to dzięki temu faktowi zdobyła olbrzymie grono fanów. Jej fanpage się rozrósł i to dosyć, dosyć fajny, duży przyrost zanotowała. Natomiast podejrzewałem, że jeżeli z mężczyzną wycieknie film, gdzie jest biseksualny, jak sam mówi, to spotka się tylko i wyłącznie z hejtem i duża część ludzi się od niego odwróci. Jeżeli faktycznie tak nie jest, to moim zdaniem dobrze to świadczy o naszym społeczeństwie, bo to znaczy, że jest przyzwolenie na coraz większą ilość rzeczy. Ja wychodzę z założenia, że ja jestem zwolennikiem wolności, wolności wszelakiej. Powinniśmy robić absolutnie to, co chcemy, to, na co mamy ochotę. Tak długo jak kogoś nie krzywdzisz, to dlaczego ktoś miałby ci czegoś zabraniać? Ja osobiście seksu męsko-męskiego nie próbowałem, natomiast nie potrafiłbym czuć nienawiści do osób, które lubią to robić. To tak samo jak czułbym nienawiść do osób, które na przykład są innego koloru skóry. To nie od nich zależy, jaki kolor przybrało ich ciało. No jakby to są rzeczy, na które nie mamy wpływu. Więc ja uważam, że powinniśmy akceptować takie rzeczy. Zdecydowanie. Kiedyś moje poglądy były zupełnie inne. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że od dłuższego czasu mieszkam w dużych miastach i pewne rzeczy widzę dosyć regularnie i to przestaje jakby przestało wzbudzać moją niechęć. Czy może dorosłem, dojrzałem i jakby więcej akceptacji się we mnie nagromadziło. Natomiast ja w tym wszystkim nie chciałbym być na pewno hipokrytą. Bo skoro sam oczekuję wolności i sam oczekuję tego, że będę mógł robić to, co mi się podoba, to nie mogę komuś tego bronić. Poza tym nienawiść zawsze tworzy podziały, a podziały zawsze tworzą złe rzeczy. To może to będzie naciągany przykład, ale spójrzmy na trzecią Rzeszę. Wszystko zrodziło się, znaczy może nie wszystko się od tego zrodziło, ale myślą przewodnią była nienawiść na przykład do Żydów i gloryfikowanie Aryjczyków. No nie wiem, uważam, że powinniśmy zachować szacunek do ludzkich wyborów i tyle.
za komplementy a propos mojej petardy i resztę śmiesznych wiadomości. I nie chciałbym tutaj zgrywać żadnego kozaka, ani na siłę pokazywać, że jest zajebiście, kiedy tak wcale nie jest. Ale wydaje mi się, że to jest jedyne sensowne podejście, a lubię robić coś sensownie. Zazwyczaj. <laughs> Jedyne, na czym tak naprawdę
Kurwa, no ciągle mi się ciśnie na ślinę, że ten lód też był zajebisty. Ta ilość śliny. No kurwa, kobiety, tak szczerze, obejrzyjcie sobie nagrania, jak on opierdala gałę i się czegoś kurwa nauczcie. Bo jak na to spojrzałem, to stwierdziłem, że kurwa chyba zostanę gejem, bo te Polki pierdolone nawet petardy dobrze opierdolić nie potrafią.
mi zależy, to żeby przez tę całą aferę lodową nie ucierpieli moi bliscy. Chociaż większość z nich wie, jakie pokręcone życie seksualne wiodę, to jednak prosiłbym was w tym względzie o pewnego rodzaju wyrozumiałość, bo nie każdy ma tak grubą skorupę jak ja. I w zasadzie nie rozumiem, co w tej całej sytuacji jest złego, oprócz tego, że jest to niestandardowy leak niestandardowych danych, gdzie ja tam byłem w miarę rozpoznawalny swojego czasu kadencji na Twitchu. Twitch, unban me. Please. If you... No nie będę tak może mówił. Pytaliście się też, czy zamierzam założyć OnlyFans. No jeżeli miałbym założyć OnlyFans, bo pewnie taka furtka mi się otworzyła, to no musiałbym się popytać paru koleżanek, z którymi podobne filmy nagrywałem, czy chcą być gwiazdami internetu. Wtedy spoko, bo raczej tych filmów, na których byłem w mocnym stanie nietrzeźwości i ledwo świadomy, to raczej do internetu nie chciałbym wrzucać, mimo tego, że już takie latają. No ale można to rozważyć. Na razie spytam, bo dałem słowo, że nikt oprócz mnie tych filmów, no i oczywiście osoby, która brała w nich udział, nie zobaczy. No niestety ja nie zostałem tak dobrze potraktowany przez mistrza kamuflażu. Świetne są te emocje, nie mogę!
Dobra, bo okej, bo wychodzi na to, bo ja byłem przekonany, kiedy ten film zobaczyłem, ja nie wiem, czy wy widzieliście te materiały, czy nie, więc pokrótce powiem, co na nich było. Generalnie tak, w dużym uproszczeniu, ja też się temu nie przyglądałem, bo raczej nie były to rzeczy, które chciałbym jakoś super oglądać. Zwłaszcza, że w tym momencie byłem w restauracji akurat z moim tatą, czyli byłem w miejscu publicznym z tatą i raczej nie chciałem oglądać, jak mężczyzna robi komuś loda, a potem jest ruchany w dupę, bo czułbym się co najmniej nieswojo. Natomiast, no tak, żeby mniej więcej ująć perspektywę, to wyglądało w ten sposób, że facet sobie leżał, on mu robił loda i to wyglądało, jakby ziomek po prostu w ten sposób, trzymając telefon, go nagrywał. Więc ja byłem przekonany, że ten Paramaxil zdawał sobie z tego sprawę, że jest nagrywany i mnie najbardziej zdziwiło to, że dał temu przyzwolenie. No bo niezależnie od tego, czy robi to kobieta, czy robi to mężczyzna, No raczej nie chcesz takiego lika dać. Zwłaszcza jeżeli nie mówisz publicznie o tym, że jesteś biseksualny, czy jesteś, nie wiem, czy jesteś gejem, to podejrzewam, że nie chciałbyś, żeby świat się dowiedział, że tak właśnie jest. No ludzie, dlaczego to ukrywają to z jakiegoś powodu, no nie wiem, chociażby bojąc się braku akceptacji. No jakiś powód musi za tym stać. Czy nie wiem, czy boją się reakcji rodziców, nie chcieliby, żeby rodzice się tego dowiedzieli. No wiecie, do czego zmierzam. A jak się okazało, facet robił to z ukrycia, bez jego wiedzy. Powiedział, że ma parę filmików, ale wspomniał, że są to filmiki, które on nagrywał z kobietami. No nie wiem, straszne skurwysyństwo ze strony ziomka, który nagrał sobie taki film i go rzucił w sieć. Wydaje mi się, że ja na jego miejscu, gdybym ja został nagrany, to apel do widzek Wicki, nie nagrywajcie mnie. Jak chcecie, żebym was nagrał moim telefonem, to bardzo chętnie. Why not? Ale jak mnie kiedyś nagracie i wrzucicie jakiś materiał, jak nieudolnie próbuję z wami uprawiać seks, to was kurwa do sądu pozwę. I mówię to zupełnie szczerze. Gdyby kiedykolwiek wyleciał jakiś film mój, gdzie jakaś dziewczyna mnie nagrała, to mnie ją kurwa pozwał. No nie pozwalajcie na takie rzeczy, nie?
Niech twist! Jak coś, to ten film nie oznacza, że wracam do internetu, czy na pewno niedługo wrócę już do internetu, no pewnie widzicie, jakość jest lepsza, tylko ogarnę cały ten Saigon i będę z powrotem. Nie miała to być akcja promocyjna, coś innego bym wymyślił.
<laughs> Akcja promocyjna.
Mam nadzieję, że całą tą sytuacją dostarczyłem wam trochę uśmiechu. Tych, co się zżygali, to w sumie przepraszam.
<laughs>
Co ty kurwa? Kurwa, kto tu bełta zakurwił?
No chyba budyń.
Budyń chyba. Ale to taki bełt jak chuj.
No w sumie spoko film, jakby całkiem sensownie się wypowiedział, pokazał jakiś tam dystans, czy był to dystans taki wiecie, sztuczny, czy faktycznie chłop ma tyle dystans, nie jest to ważne. Ja bardzo nie lubię, kiedy ludzie się nad sobą użalają. Jakby się rozpłakał, powiedział, że ktoś mu krzywdę wyrządził, że był pijany, że nie wiedział, co robi, to byłoby po prostu żałosne. On to z uśmiechem na twarzy prześmiewczo potraktował, przedstawił sytuację taką, jaka jest. Dobry film, tak szczerze. Bo z mojej perspektywy uważam, że dał radę, jeżeli chodzi o materiał. Ale błagam, OnlyFansa odpuść. No kurwa, ludzie, szanujcie się troszeczkę, zostawcie życie intymne dla siebie. No nie wiem, nawet myśląc przyszłościowo. Kobieto, która wrzucasz nagrania czy zdjęcia na OnlyFansa, zastanów się, czy kiedyś chciałabyś budować swój związek z mężczyzną, który miał taki profil? Czy uważałabyś, że jest okej, że pół Polski widziało nago twojego mężczyznę, który rucha inne panny? I zarabia na tym pieniądze? Pewnie nie. Więc zastanów się, czy mężczyzna będzie cię chciał i czy te parę groszy, które zarobisz, nawet jak to nie będą parę groszy, a to będą potężne pieniądze, to czy są tego warte? Zastanów się, czy jak pojedziesz na Wigilię, to będziesz potrafiła spojrzeć matce w oczy i powiedzieć: mamo, patrz, zajebiście opierdalam gałę. Pamiętajmy, że jednak wszystko niesie ze sobą konsekwencje.